Wstawaj, bieda. Zesrałeś się. Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Tavrii, czyli ukraińskim wyrobie samochodopodobnym. Kto to gówno nazwał samochodem do ciężkiej, nieuleczalnej mamuciej kurwicy? <clears throat> Dobra, więc zanim wam wytłumaczę, skąd to moje wkurwienie, ustalmy fakty. Co to jest ta cała Tavria i czemu w założeniach była spoko, a wyszła chujowo do kwadratu? W swoje łapy dorwałem wersję montowaną w Łodzi z polskimi elementami. Podobno lepszą od czysto ukraińskiej. Ta. Więc to było tak. Pod koniec lat 60. ekipa ambitnych inżynierów z fabryki ZAZ przygotowała założenia nowoczesnego, jak na tamte czasy, przednio-napędowego hatchbacka. Byłby to duży przeskok po tym chujstwie zwanym Zaporożcem. Niestety partia stwierdziła, że ma ukraiński pomysł głęboko w piździe, wot życie. Chłopaki kozaki się nie poddali, gmerali dalej, testowali i w 73 zaprezentowali jeżdżące prototypy. Wtedy władza łaskawie dała zielone światło. Nowe prototypy wleciały w 75 roku. Powstały z użyciem rozwiązań chłopaków pracujących nad Ładą Samarą. Planowano w 78 rozpocząć produkcję seryjną. Jednak gdy w 76 wszedł Ford Fiesta, przyszedł prikaz, by zmodernizować wóz, tak by mógł konkurować na zachodzie ze wspomnianym hatchbackiem. Ulepszone prototypy pokazano w 79. Planowano rozpocząć produkcję seryjną już w 81. Władze stwierdziły jednak, że ważniejsza jest nowa Łada Samara i oblały Tavrię ciepłym moczem, ucinając strumyk z kasą. Wobec tego Samara weszła w 84, a Tavria dopiero w 88. W 81 byłaby nowoczesna, ale w 88 trąciła już mychą.
Mimo wszystko utrzymała się w produkcji aż do 2011 roku, oczywiście z modernizacjami, przy czym w Polsce jej popularność ograniczyła się do lat 90. Potem już nikt jej nie chciał. W Polsce sprzedawała się dobrze tylko ze względu na jedną zaletę. Była zajebiście tania i pięcioosobowa. Serio, tańszy od niej był tylko ten pierdolec maluch. Nawet Polonez był od niej zauważalnie droższy, pomimo o wiele starszej techniki. I to nie tylko przez swoją wielkość. Po prostu przy niej był luksusowym autem wykończonym na poziomie premium, ale o tym za chwilę. Wspomnę tylko, że ZAZ stworzył też elektryczną Tavrię w 1994 roku. Mogła przejechać 140 km i rozpędzała się do 90 km na godzinę. To dopiero musiało być gówno. Spójrzmy na Tavrię z zewnątrz. Jak na wóz z początku lat 80. byłaby całkiem spoko. Jak na końcówkę 80. już lekko przejrzała. Jak na 90. po prostu w pizdu przestarzała, choć nadal o lata świetlne przed Polonezem. Czy jest ładna? Trudno powiedzieć. Ma coś w sobie. Tego wschodniego ducha, takie coś, że niby robimy auto zgodne z aktualnymi trendami, ale i tak z kilometra pachnie produkcją na wschód od Bugu. Podoba mi się. Niby kulturalny hatchback, a jednak z mordą prostaka. Fajna i chujowa zarazem. Niby nie ma w niej żadnych niezwykłych rozwiązań stylistycznych, a jednak ma swój urok. No dobra, jest jedno, ale to bardziej techniczne niż stylistyczne. Spójrzcie, jak dziwnie rozwiązano w niej piasty i felgi. Ciekawe, kto to w Polsce wyważy. Chuj wie, po co tak zrobiono. Swoją drogą, pod tym z przodu kryją się tarcze. Na upartego można by jeszcze stwierdzić, że ten zaokrąglony, podcinający nadwozie zderzak jest ciekawy. Zaokrągla sylwetkę tyłu auta. Znaczy, zaokrąglałby, gdyby nie był ujebany. Wracając do samego nadwozia, pomińmy ogólny zamysł, bo i tak spierdolono go wykonaniem. Chuj już w rzeczy uszkodzone. Klapa bagażnika to spasowanie stopami na pełnej kurwie. Jest bananem, choć nie wygląda na jebniętą. Gratulacje, ZAZ. Lakier jest oczywiście z gówna i więc wyciera się jak pojebany. Podobnie blachę wykonano z legendarnego stopu stalinium, biedum i chujnium. W efekcie zardzewieć może wszystko, włącznie z twoją dłonią, jeśli dotkniesz Tavrii. Dobrze, że choć światła nie są od Zaza, tylko z Czechosłowacji. To te podobno mniej chujowe. No, to zapraszam do wnętrza, bo tam już wszystko poza przestrzenią jest spierdolone. Projekt deski jest marny jak wyniki Williamsa w F1. Nijaka konsola środkowa, brzydkie zegary, tandetna kierownica. Niby spasowanie miejscami jest lepsze niż na przykład w Skodzie Favorit, ale jakość tworzyw to jest kurwa poezja, tego nawet się nie da nazwać jakością, jakąkolwiek.
Deska jest kurwa w kilku kolorach, ale to mały chuj. Kratki nawiewu latają i mają ochotę złamać się pod palcem. Przyciski przypominają jakieś najtańsze radyjko z bazaru, tylko jeden jest podświetlany. Wóz niby ma 100 tysięcy przebiegu, a rysunki już są wytarte. Pourywane elementy, które zostają w dłoniach, na przykład korbki musiały być wymienione, zostały właścicielowi w ręce. Regulacja lusterek albo urwana, albo niedziałająca i to nie ze zużycia. Fura ma 80 tysięcy kilometrów, coś no pi razy drzwi tyle. Tworzywo użyte do produkcji wnętrza Tavrii sprawia wrażenie nawet nie plastiku, tylko, nie wiem kurwa, zmielonej mączki kostnej poklejonej najtańszym klejem wodnym. Do tego regulacja temperatury rozpierdolona, trzeba przestawiać pod deską, bo niby działa linka, ale nie na tyle, by coś się zmieniało.
Nie, dmucha na szybę.
Zmiana nawiewu góra-dół to co najwyżej nogą. W standardzie brak gniazda zapalniczki, trzeba było dołożyć.
Dmucha na szybę to
Boże Tucholski, nigdy nie widziałem takiej tragedii w aucie. Regulacja nawiewu z grafiką malowaną korektorem. Odłażące boczki, zmatowiała szybka zegarów, bagażnik, w którym niby coś się zmieści, ale jego zamek wydaje obrzydliwy dźwięk. Dobrze choć, że miejsca w środku jest faktycznie sporo i da się nawet usiąść z tyłu. Tapicerka oczywiście we wzór szmat do podłogi marki Tesco Value. W tak chujowym czymś to jeszcze nie siedziałem. Jak można to było w ogóle nazywać samochodem? Ten wóz przypomina taką historię, jak wystawiłem stary dywan na OLX. Za darmo. Przyjechała po niego dość niezamożna ukraińska rodzina. W podziękowaniu wręczyli mi tabliczkę czegoś, co nazywało się wyrobem czekoladopodobnym. Tavria to właśnie taki wyrób samochodopodobny. Jedyna zaleta to rasowa, dedykowana antena.
Garantny talon. Jest gwarancja na nią nawet.
Spójrzmy pod maskę. Siedzi tam ukraiński silnik MeMZ 245 o pojemności 1.1, zasilany gaźnikiem. Bodaj jakaś kopia Solexa w przypadku tego egzemplarza. Jeśli chodzi o moc, 51 koni. Fajny taki, nie za szybki.
Pięknie.
Całkiem przyzwoity, na czasie, bo z wałkiem rozrządów głowicy, zblokowany z pięciobiegową skrzynią. Szkoda tylko, że ma ona wsteczny w miejscu piątki.
Nie odważyłem się tego zrobić na pracującym silniku, podobno to jest przejebane. Ale fajnie A to jest jedynka, wygląda jak luz, w ogóle tak.
A zostawiłeś na luzie? Co?
Nie.
Nie.
To jest jedynka. Kurwa, teraz przerzuciłem już na czwórkę.
O.
O, teraz jest luz, bo lata trochę bardziej. Dobra, lecimy z tematem.
Złap za górę lepiej. O, teraz wbijasz. Nie, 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 nie.
Na dół, do podłogi.
Najpierw do oporu do prawej, teraz wbijasz w dół i do przodu.
Wbijam.
I to jest też.
Udało się. Ciekawe, czy na pracującym silniku mi się uda.
No miał być.
Dobra. Taktyczne podwójne wysprzęglenie.
Jest?
Udało się.
Cóż za genialne rozwiązanie, idealne, by chujowo się redukowało z 5 na 4. Wracając do silnika, też padł ofiarą zajebistych, jakościowych rozwiązań. Kto do ciężkiej kurwy przykręca pokrywę zaworów pierdolonymi śrubami na gwiazdkowy śrubokręt? Tam, gdzie kurwa działa temperatura i trzeba je dojebać. Rewelacyjny kurwa plan. Doskonale by zaczęły się rozpierdalać i obmykać. Dobra, wróćmy do rzeczy. Charakterystyczne rozwiązanie oszczędzające miejsce to koło zapasowe pod maską. Poza tym szereg polskich elementów charakterystycznych dla egzemplarzy z Damisu, czyli z Łodzi. Na moje oko krajowy jest przynajmniej alternator, pompa hamulcowa i być może też paliwowa, bo wygląda jak wyrób Fospolmo Łódź, znany z fiatopodobnych szmelców. Ach, i zobaczcie, jaka nowoczesna cewka, żadna tam butelka z kablem. Co do zawiasu, był w pełni niezależny. Z przodu były nawet MacPhersony. Nowoczesność, panie, nowoczesność. Dobra, wiadomo, wszystko na kilometr jebie marną jakością, ale jak się tym jeździ? Wielu z was pisało, bym więcej mówił o obcowaniu z autem, więc nagrałem dla was wrażenia z jazdy na żywo. Ot taka nowość w moich testach. Jedziemy.
Czekaj, odpalę sobie specjalnie do filmu sobie odpalę, nie? No wiadomo, będę udawał, że jeszcze nie odpalałem tego gówna. Także jest fajnie, bo trzeba przekręcić stacyjkę do siebie. O, odpaliła bez gazu, nie najgorzej. Wrzucanie w ogóle biegów to jest kurwa taka chujnia. Zajęło mi dobre kilka minut. Stwierdzenie, gdzie tu w ogóle jest bieg, a gdzie jest luz, bo lata to kurwa gorzej niż w jakimś kamazie. Dusi się jebana na niskich obrotach. Trzeba jej dawać non stop w pizdę. Światła, kurwa, właśnie.
Guziczek. Raz, o tak.
Pięknie, w ogóle nie czułem, że wciskam cokolwiek, ponieważ nie poczułem żadnego oporu, tak jakbym wpierdalał coś w pustkę. Tak, sprzęgła ten samochód trochę nie ma w tej chwili. Także, ale to akurat nie wada samochodu, tylko wada tego, że jest zużyte. Tak samo podobnie jak to, że ona tak paskudnie szarpie, to prawdopodobnie kwestia tego, że gaźnik nie jest stąd. A przynajmniej pozostaje mieć taką nadzieję. Teraz jak tu wyglądają osiągi? No tak 2 na 10 bym powiedział.
Bo nie kręcisz.
No jak kurwa nie kręcę pedał w podłodze i on ledwo...
To nie.
Aha, tutaj właściciel mówi mi, że jestem zjebany, ponieważ nie pałuję jego Tavrii. Także zaraz to zrobię.
To jest tylko Tavria.
Łutu tutu. Łutu tutu.
To jest prędkość na trójkę, nie na czwórkę. O!
No i nic się nie dzieje.
Jak? O, i tak siedzi Tavria.
Łes.
Żeby jechała.
Tak, czyli generalnie pizda ogień. O, nie mogę wrzucić trójki.
Bo do środka trzeba. Najpierw.
Co jest?
O, dwójka weszła.
2, 3.
Dwa mi wchodzi.
Musisz wyspędzić jeszcze raz.
Aha, bardzo fajnie.
Spróbuj teraz. Nie ma?
Jest.
Jest trójka?
Po drugim wysprzęgleniu za drugim razem udało się wrzucić trójkę.
No. I czwórka.
I czwórka już nawet weszła. No wracając, tutaj tak umiejscowiony wsteczny, jak piątka w normalnej furze, czyli dobrze, że się go mega chujowo wrzuca, ponieważ inaczej by się rozjebało skrzynię i to myślę już pierwszego dnia jazdy tym furą. Wspaniałe są lusterka też.
No.
Podejrzewam, że nie da się ich ustawić lepiej.
Nie.
A, bo tam nie mam w ogóle regulacji po prawej.
Nie, bo wypadła. Tu też wypadło.
A tutaj też jest dla pisu, także generalnie nic nie widzę w lusterkach poza głównym wstecznym.
Tak? Tu prawo wal.
Bardzo podoba mi się to, że mam tutaj zawieszoną Maryjkę nad tym, nad lusterkiem, co sprawia, że mam plus 10 do bezpieczeństwa podczas jazdy.
Tak.
O kurwa, jak on szarpie. Tak, generalnie ogólne wrażenie w tym samochodzie to jest tak, jakby spasowane stopami, ale tak do trzeciej potęgi, bo kurwa tutaj wszystko tak lata, sprawia wrażenie takiego kurwa gówna po prostu najgorszego, jakie znaleźli. Każdy element został wyciągnięty ze śmietnika, ale wcześniej leżał w bagnie jeszcze. I to tak leżał w bagnie przynajmniej przez dobre 10 lat. Tylko tak przeczyścili szmatką i wsadzili do Tavrii. I to jest właśnie Tavria.
Tu w lewo, za kapliczką.
Za kapliczką w lewo, za figurą w lewo, dobra.
Tak.
Czy jedziemy w ogóle do lasu? O, teraz jest zajebiste, bo hamuje.
Tak.
Ten samochód kurwa nie hamuje. A to są nowe zaciski, nowe jest wszystko. I udało mu się generalnie pobić rekord, kurwa, nawet Poloneza, który miał w chuj starszy układ. Bo jest naprawdę, naprawdę źle. W sensie trzeba wpierdolić do podłogi tak naprawdę ten hamulec, żeby ta Tavria postanowiła zahamować, co jest dość śmieszne, bo jest małym autem.
Teraz.
O, coś wydaje dziwne dźwięki.
Dwójka.
Dobra, to robimy teraz najważniejszy element testu.
Teraz test terenowy.
Czyli test terenowy, bo jak wiadomo, samochód jest ukraiński, a na Ukrainie zawsze jest jazda terenowa.
Tak. To jest typowa droga ekspresowa na Ukrainie. Tak wygląda.
Tak, właśnie, że szkoda, że nie mam kamery teraz na drogę, ale podejrzewam, że się domyślacie potem, jak się wszystko kurwa telepie. Jedziemy sobie teraz ukraińską autostradą i powiem wam, że ja hamuję, ale Tavria wcale nie chce, żebym ja hamował. Ma to głęboko w dupie.
No bo tam chce jechać.
Kurwa, ty. Jestem pod wrażeniem. Już trzy razy myślałem, że się obsram i czymś zajebie, a...
Coś.
No, to jednak widać, że to ZAZ robił, bo kurwa, jadę po lesie, proszę bardzo.
Zapomnij.
Można nawet cofać po lesie pewnie. Oj, o, czymś jednak zajebałem niestety, nie?
Nie. Nie, po prostu przedni amortyzator jest słaby. Ono, to jest takie zawieszenie, że wiesz.
Czyli co, rozumiem, że tutaj to upierdalasz przynajmniej 180, nie?
No już kurwa.
No tak, no to jesteśmy na ukraińskiej autostradzie, o.
To jest żwirek.
Ale propsy dla ukraińskich inżynierów, zrobili to, co we wszystkich W wschodnich furach jest najlepsze, czyli mają zawieszenie z takim skokiem i tak zrobione, że jest banalne i generalnie prowadzi się marnie na normalnych drogach, natomiast jedziesz sobie po lesie i w zasadzie nie czujesz, że jedziesz po lesie, co jest w ogóle rewelacyjne.
To są korzonki.
Po prostu Tavria płynie po lesie, to jest samochód stworzony do jazdy w lesie. Co prawda na drodze jest tak, no w miarę, ale za to po lesie jest świetnie po prostu.
Dla leśnika, dla wędkarza.
Tak, tak, no widać, że to jest po prostu samochód do lasu. Na Ukrainie jak w lesie, także <laughs> idealnie. Tam w ten piach. O, pizda!
Dawaj, pizda, dobrze. Dobrze, dobrze.
Pizda ogień. Tutaj chyba mogę nawet dać trochę w pizdę.
Tak. Za figurą w prawo, tutaj. Zahamuj mocniej.
O kurwa!
Patrz teraz. Tu i tu, i tu prawo dawaj.
Dobra, hamowanie generalnie nadal jest takie naprawdę słabe. Jestem coraz bardziej o tym przekonany.
Nie chcesz wiedzieć, co było przed.
Aha, czyli wcześniej po prostu nie hamowałeś, bo kto hamuje, ten przegrywa.
Tak. Otóż to.
O, teraz jedziemy w ogóle przez ciemną dolinę, ale choćbym jechał przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo mam Tavrię. Ale pierdolę głupoty. Ogólnie jest tak, że jak jedziesz sobie, to Tavria z dupy sobie włącza ssanie, nie? Bo tak, bo ona mówi, że chce po prostu więcej miodu. Po prostu wynika to z tego, że ma niesamowitą jakość. O kurwa, ale dziura. Ma tak dobrą jakość spasowania wszystkiego, że jej się różne rzeczy z dupy włączają podczas jazdy, co jest w ogóle rewelacyjne. Tavria jest jak Ukraina, czyli ma piękne lasy, świetnie jeździ po tych lasach, dlatego właśnie jest dostosowana do lasów, piękną przyrodę, ale już tak z poziomem cywilizacji to jest przeciętnie w tym samochodzie. Ła, selekcjoner tam jakiś mieszka.
No.
Duży Fiat, ten, karetka.
Sanitarka.
O, i to jeszcze można sobie upierdolić na szybko.
Tak.
Ua.
Strzelasz wirek.
Ho, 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 ale panie Andrzeju, to hamować muszę kilometr przed skrzyżowaniem, żeby wyhamować.
Tu w prawo. Po prostu musisz zajebać pedał.
No.
Tak, tak. O tak. Widziałeś, kurwa?
Przecież to jest kurwa w podłogę i dopiero się zatrzymała.
No, o to chodzi.
Nawet jest całkiem cicho. Przy takich prędkościach przelotowych. Nie wiem jak na autostradzie, ale nie jestem zboczeńcem, więc nie będziemy jechać na żadną autostradę. Kurwa, znowu nie mogę wrzucić biegu. Ja pierdolę, no.
Co ty gadasz? Popsułeś Tavrię.
Kurwa, <laughs> no to jest za gówno jebane, o.
O.
Za czwartym razem wrzuciłem bieg, w ogóle co to kurwa jest? Wspaniały samochód, naprawdę. Podłokietnik jest tak, że nie da się z niego korzystać, bo trzeba by się przechylić tak. Zastanawiam się, jak to jest tutaj jechać tym w nocy, dlatego że jak patrzę na tą matową zupełnie, szybko od zegarów, to mam ochotę się zabić i jestem prawie pewien, że to no, pewnie nie da się nic zobaczyć, chociaż nie wiem, widać coś w nocy?
Jest, znaczy jest tam taka żaróweczka, ale ja się głównie się domyślam, ile jadę.
A, czyli nic nie widać, tak jak podejrzewałem.
Tak.
To ogólnie to jakoś tam skręca, no, tylko jest miękka bardzo, więc trudno oczekiwać, żeby była niesamowita. No i chuj, no i cześć.
To tyle w teście Tavrii, bo jeszcze muszę jechać Dacię opierdolić. A, zapomniałem wspomnieć, że układ kierowniczy jest z gównolitu, w sensie w ogóle nie czujesz tego, co robisz z kierownicą i co robią koła. Polecam. Znaczy, no chyba, że akurat mają zamiar się urwać, to wtedy jest spoko.
Ach, no i jak coś, jakbyście jakimś cudem chcieli sobie kupić taką Tavrię, to jest na sprzedaż. Link macie w opisie, dokładnie ten egzemplarz, który testowałem.